Cześć, siemanko. Witajcie w sklepie Cybuch. Dzisiaj będzie bardzo ciekawy odcinek, ponieważ jeszcze wcześniej nie robiliśmy takiego porównania. Po mojej lewej, waszej prawej stronie mam fajkę z Chin, a tutaj oryginalną z Rosji. Midnight El-Bomber. Porównamy sobie oryginał do fejka. Zapraszam do oglądania. Na pierwszy rzut oka fajki prawie że identyczne, jak widzicie. Naprawdę Chińczyk się bardzo postarał, kupując to. I postarał też się z ceną, bo kosztowało 200 zł od zaprzyjaźnionego Chińczyka. Pewnie jakbyście sami poszukali, za 300 wyrwiecie Midnighta. Oryginał 1200, więc jest ogromna różnica cenowa, ale już czuję w ręku, że oryginał jest cięższy. No ale czy faktycznie ciężar ma tutaj znaczenie w tym wszystkim? Porównajmy sobie. Tego już recenzowaliśmy, to już wiecie, jak to wygląda. Zobaczymy sobie, jak Chińczyk jest złożony. Też od razu powiem różnicę. Rurka zanurzeniowa jest stalowa. Jest to jakaś tam zwykła taka rurka szwowa, która jest super lekka, więc już widzimy, że to jest bardzo, bardzo słabej jakości stal i to po prostu będzie się z czasem niszczyć. Plus też dyfuzor był taki bardzo kiepski, plastikowy i od razu poszedł do śmieci. Fajka jest używana przez nas już około miesiąc i już widzę jakieś różne dziwne osady na tej stali. To już dla nas informacja, że to będzie po prostu się niszczyć. Tutaj w środku widzimy, jak wkręcająca ta rurka, bo to jest aluminium, to się obrabia, zostawia takie opiłki. No nie wygląda to estetycznie i no, po prostu będzie sporo, sporo krócej to żywotność, że oryginał to według mnie jest nieśmiertelny, a to może z 2 lata daje maksimum. Przechodzimy dalej. Kolejna różnica, tutaj mamy głowicę adapterów zrobioną z poliacetalu, z takim ozdobnymi elementami, a tutaj mamy aluminium też z ozdobnymi elementami, czyli tutaj o estetykę już zadbali. Jak to będzie się sprawdzało? No ja bym bardziej ufał poliacetalowi, bo to się z nim nic nie dzieje. Troszkę większy materiał, ale jakoś wolę poliacetal. Dalej, jeśli chodzi o sleeve, o tą główną część, to czuć pod palcem jest tak jakby obrobione, czyli to wychodzi na to, jakby to była jakaś rurka aluminiowa obrobiona i szybko obrobiona, czy jest niewypolerowana i szybko pomalowana i sam ten nawet napis jest taki nieestetyczny. Czyli tak widzimy, jak się przyjrzymy dobrze, jednak to są jakieś tam różnice. Wydech, czyli odpowietrznik, zdecydowanie ładniejszy jest w oryginale, bo taki jest taki chropowaty jest ten materiał, jest taki bardzo estetyczny, jest bardzo przyjemny, bardzo lubię w ogóle w tej fajce właśnie ten odpowietrznik jest fajnie zrobiony, fajny mieli pomysł. Tutaj po prostu jakiś kawałek plastiku przykręcony, no ale w sumie jak ktoś nie patrzy na estetykę aż tak bardzo, a na jakość palenia, no to tutaj nie ma jakiejś wielkiej różnicy. Wszystkie elementy, które w tej fajce są stalowe, oprócz samego rdzenia, to tutaj są aluminiowe. Dla przykładu, Adapter na cybuch aluminium. Super lekkie. Tutaj ten kołnierz aluminiowy. Chyba tyle, więc tutaj nie ma takich elementów. O, to jest nawet rozkręcalne, słuchajcie. Może to rozkręcić. Zobaczymy, jak to wygląda na środku. O, takie super lekkie aluminium, ale ładnie wykończone, chociaż jak ktoś już ma parę fajek w ręku, to widzi jakość wykonania tego. Tutaj ten sleeve kiepsko obrobiony, ale w sumie jak jest założony, nie ma jakiejś wielkiej różnicy. Tu jest pierścień blokujący kulki, ale tu już się w sumie nie ma do czego przyczepić. Jak za 200 zł, to naprawdę nie ma co się przyczepić. Ale talerzyk to jest mistrzostwo świata, ponieważ tutaj mamy taki porządny, aluminiowy, gruby, ładnie wykończony talerzyk, a to jest takie, ciężko mi to powiedzieć, mógłbym to zgiąć bez problemu w rękach, nic to nie waży. I to jest w mojej opinii najgorszy element tej fajki. To tak, no bardzo źle to wygląda, ale jak położymy węgielki, raczej nic się nie powinno dziać. Więc tak jak widzicie, fajka jest gorzej wykonana, zdecydowanie jest gorzej wykonana. Już wiemy, że będzie mniej żywotna od oryginału. Nie ma tego coś. To taka, widać, że to jest taki, jakby, myślę, że jakbyśmy polecieli do Turcji, tam jest dużo takich tego typu fajek. Ale 200 zł, no 300 jest naprawdę nieźle. Przejdźmy do ustnika. El-Bomber oryginalny, uwielbiam ten ustnik, jest fajny, smukły, stalowa rurka, bardzo ładnie wykonana. A to aluminium skręcane, to tak jak z najtańszych fajek, taki nic to nie waży, tak jak bierzemy to w rękę, to tak co to jest? Ale jak ktoś nie ma jakiegoś tam dużego doświadczenia, można by było przepustowe, trochę jak w Waluchach. Ludzie są zadowoleni, bo się z tego dobrze pali, a mało kosztuje. Jeśli chodzi o zakładanie węża, tutaj mamy adapter magnetyczny z ringiem i to bardzo fajnie sobą pracuje. A tutaj zrobili coś takiego, że to jest wkładane na ringach, a potem na to jest nakładane to. I w sumie jedno i drugie to wypada, więc takie, to nic, nie ma tu nic magnetycznego, po prostu na ringi się wkłada, ale działa to całkiem dobrze. Złóżmy to, zapalmy z tej fajki. Z tego wiem, jak już się pali. Zapalimy teraz tego. Nabite, rozpalone, testujemy. Sprawdzę sobie jeszcze ten wężyk, jak się zakłada. No takie cudo ringi. No to może wypadać. To może być jednak denerwujące. Tego akurat nie przemyśleli. No ale póki co się trzyma. Póki się trzyma, to jaramy. No wiecie, średnice są szerokie, więc się pali dobrze. A jak się przedmuchuje?
To jest dobrze. Wszystko jest sobie dobrze. Ale wiecie, jak to jest z chińskimi rzeczami. Póki jest dobrze, to jest dobrze, a jak się popsuje, to już nic z tym nie zrobi, a szybko się niestety psuje. Więc jeśli chcecie mieć fajkę na krótki czas, bez możliwości dokupienia części zamiennych, albo sobie pod dzban każdy, tak dla fanu, no to w sumie możecie sobie ją wziąć. Ale musicie wiedzieć, że nie ma tego smaczku. To jak macie troszeczkę większy budżet, to lepiej wziąć coś oryginalnego. I w sumie tak sobie myślę, jakbym miał wziąć jakąś fajkę za 300 zł, mówię tak sobie jeszcze cybuch dokupić na Clouda, to bym chyba jednak wolał wziąć Aluxa albo dołożyć do Versy, bo przynajmniej te materiały są w porządku i też w mojej opinii to lepiej wygląda, bo to jest takie niedorobione po prostu. Talerzyk w ogóle, jak się patrzy na talerzyk, to byście <laughs> musieli to zobaczyć. Talerzyk wygląda tak bardzo ślisko. Ale co, no pali się, przedmuchuje się, nie popsuli projektu, kopia jest jakby patrząc z daleka bardzo dobra, a z bliska już trochę gorzej. Także myślę, że to będzie fajne porównanie ogólnie wszystkich kopii chińskich do oryginałów. Wygląda podobnie, ale jak się przyjrzymy, to nie jest to samo, funkcjonalność też nie zawsze jest ta sama. Jeden ustnik jest straszny. Wąż jest zdecydowanie cięższy od ustnika, przez co to się ciężko trzyma. Nie wiem, czy mogę nazwać, że polecam. Dobra, bez komentarzy to zostawię. Niech będzie z wami. Hej!